Zbadali cały rocznik, trzecią, czwartą klasę, osiemdziesiąt tysięcy dzieci z dwóch roczników, pięćdziesiąt cztery procent dzieci zbadanych w całej populacji miało astmę potwierdzoną przez lekarza i leczoną lub dodatnie testy skórne, czyli atopię. Ponad połowa chorych dzieci. Czyli znowu mówimy o tylu prorodzinnym, o pięćset plus, ale nie zastanawiamy się, że jak nie zadbamy o czyste powietrze, to my będziemy te dzieci rodzić, bo potrzeba z punktu demograficznego, chorowite. Bo nie zadbaliśmy o to, w jakim środowisku one żyją. pięćdziesiąt cztery procent. To też jest bardzo ważny element wpływu na centralny układ, bo jeśli to dopłynie do mózgu, to czemu, czemu ma nie działać na tak wrażliwe struktury jak układ nerwowy? I tu wiemy, że działa. To Kanadyjczycy wykazali, że jak ludzie mieszkają pięćdziesiąt metrów od e, trasy szybkiego ruchu, gdzie jest duży ruch, to jest zdecydowanie częściej Alzheimer i zespoły otępienne. To się potwierdza. Badania krakowskie, które są prowadzone od siedemnastu lat w kohorcie poczętej do dziś, pokazują, że dzieci e, krakowskie mają e, niższy I Q niż dzieci e, teksaskie, które nie przekraczają siedmiu mikrogramów zanieczyszczenia powietrza, w przeciwieństwie do czasem kilkuset w Krakowie. Ale się okazuje, że te dzieci najbardziej się różnią w wskaźniku inteligencji. Czyli coś, na co my w ogóle nie zwracamy uwagi, że może to mieć nie tylko na serce, na płuca, na, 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 na e, górne drogi oddechowe, ale na funkcjonowanie e, centralnego układu nerwowego. Proszę Państwa, zgony to jest siedem milionów, o których mówiliśmy. W Europie ocenia się na prawie pół miliona i, i, i na prawie pięćdziesiąt tysięcy w Polsce. Zgony są przede wszystkim spowodowane zawałem, udarem mózgu, czyli krążeniowymi, a nie płucnymi, zwróćcie Państwo uwagę. Oczywiście tak się dzieje, nie, nie do końca możemy powiedzieć, że wiemy, że na pewno tak jest, tylko to najłatwiej wykazać. Bo proszę Państwa, mamy jakieś stężenie i mamy punkt, godzina, kiedy nastąpił zawał, udar. Tam co do minuty można podać napad silnego bólu, z, utrata przytomności. I możemy to skorelować z, z konkretnym stężeniem. I te korelacje wychodzą i wychodzą w polskich warunkach. Prace w Zabrzańskim Ośrodku wykazały, że jak mamy wzrost zanieczyszczeń, to o kilkanaście procent wzrasta ilość zgonów spowodowanych zawałem, udarem, bo bardzo łatwo przeliczyć poziom stężenia i, i incydent, i zatorowość płucna, która też jest skorelowana z tym czynnikiem. Dla nas to jest ważne, bo myśmy się często jako lekarze zastanawiali, proszę Państwa, jak to jest. Mamy chorobę wieńcową. Czemu w styczniu, czwartego stycznia w nocy e, tata dostał zawał? Ani nie był przepracowany, ani nie był zdenerwowany. Dzisiaj te zanieczyszczenia zaczęły nam tłumaczyć. Czemu akurat teraz? Czemu udar w lutym nad ranem? Ani nie pracował, ani się nie stresował, nagle w lutym Bez, bez życia go rodzina nie mogła docucić, wzywa pogotowie, udar. Nie zwracaliśmy uwagi, ale jeśli Państwo się zastanowią, kiedy mamy infekcję? No w sezonie, mówiliśmy, przejściowym, czyli w sezonie grzewczym. I my dzisiaj widzimy, że te infekcje to są infekcje związane z zanieczyszczeniem, bo to jest tak, że to uszkadza nabłonek, czyli naszą obronę i otwiera wrota. Bakterie fruwają w, w powietrzu. Powiem więcej, ich jest w ciepłym sezonie więcej niż w zimie. Bo zima nie jest sprzyjającym infekcji okresem, a mimo to mamy więcej infekcji, bo nasza obrona spadnie. Dlaczego? Bo nasza bariera jest uszkodzona przez zanieczyszczenie powietrza. I te infekcje dróg oddechowych, o których my mówimy w sezonie jesienno-zimowym, to to jest w sezonie grzewczym. W sezonie, kiedy zanieczyszczenia torują drogę bakteriom, które wcale nie są wtedy liczniejsze i wcale nie są lepiej przygotowane, bo bakterie nie lubią zimna, jak wiecie Państwo. Wolą ciepłe okresy. Więc z punktu widzenia bakteriologicznego im by było łatwiej nas zaatakować w ciepłym sezonie, a kiedy nas atakują w tym, w tym okresie. Co wynika, że my jesteśmy słabsi z powodu y, uszkodzenia naszych barier. Y, proszę Państwa, te cząstki małe powodują to, co pokazałem, zawały, udary, zatory, astmę, P O H P, infekcje, dochodzi do zaostrzeń, ale te choroby neurologiczne, endokrynologiczne, jest bardzo dużo ciekawych informacji, proszę Państwa, dzisiaj zanieczyszczenie powietrza, a cukrzyca. Mówimy o epidemii cukrzycy, coraz bardziej pilnujemy jedzenia, a epidemia rośnie. Bo zaczynamy widzieć wpływ zanieczyszczeń powietrza na, na funkcje endokrynne, czyli też zupełnie nowy obszar, którego wcześniej nie mówiliśmy. No i dzisiaj te czynniki są uważane absolutnie jako czynniki rakotwórcze. I to nie ulega wątpliwości. Te związki niemetanowe, organiczne z tym benzoapirenem, to są przede wszystkim rakotwórcze. Jeśli chcemy się bać raka, to dlaczego nie boimy się zanieczyszczenia powietrza? To jest pewna dziwna sprawa, że jest kancerofobia, a ludzie nie wiążą, nie mają strachu przed zanieczyszczeniem, bo tego nie czuć. A raka się boją. I tu jest, tu żyjemy w społeczeństwie z kancerofobią. A główny czynnik kancerofobiczny poza papierosem, odrzućmy, który zresztą skutecznie eliminujemy. O połowę zmniejszyliśmy. Polacy palą zdecydowanie mniej papierosów co kiedyś, a nowotwory w żaden sposób nam nie zmalały. Proszę Państwa, związki azotu to są te z komunikacji. To takie aglomeracje jak Warszawa, to są aglomeracje narażone na jednak komunikację. Nie, nie, nie mogę nie przypomnieć, że piętnaście lat temu w tym mieście zarejestrowanych było trzysta czterdzieści tysięcy samochodów, a dzisiaj jest milion dwieście. Proszę Państwa, w Wiedniu jest sześćset tysięcy, w Berlinie osiemset tysięcy. Jeśli mi ktoś powie, że ten, to miasto potrzebuje milion dwieście, a proszę Państwa, to, to są zarejestrowane, nie te, co wjeżdżają spod Warszawy. Zarejestrowane. Także to kompletnie nie znajduje uzasadnienia zapotrzebowania w dwumilionowym mieście.
A później się dziwimy, że nam różne choroby będą wzrastać i że będziemy mieli problemy.